Psalmy. Psalmy to zbiór stu pięćdziesięciu utworów w Starym Testamencie zebranych w jedną całość. To niezwykłe poetyckie świadectwo łączności człowieka z Bogiem. To zasób modlitw i refleksji. Psalmy nie są wbrew pozorom indywidualnymi modlitwami, pomimo nagłówków, które czasami mogłyby to sugerować. To są typowe sytuacje i typowe okoliczności, w których człowiek zanosił modlitwy do Boga. Po pierwsze, w psalmach mamy skargi, w których człowiek skarży się na swój los, na nieszczęście, które go dotknęło, na prześladowania ze strony innych ludzi, wreszcie na swoją własną grzeszność i błaga Boga o ocalenie, o odwrócenie jego nieszczęścia. Psalmy to też dziękczynienia, w których modlący dziękuje Bogu za ocalenie. To hymny, w których uwielbia Boga właśnie dlatego, że okazuje łaskę człowiekowi, że pomaga mu, że ocala go, ratuje go w różnych sytuacjach. Psalmy wreszcie to również refleksje, refleksje o życiu człowieka, o tych wszystkich rzeczach, które mogą niepokoić, ale też niosą radość. I to te refleksje o życiu człowieka, życiu prowadzonym przed Bogiem. Psalmy to też refleksje. Refleksje o życiu ludzkim, o tym życiu prowadzonym przed Bogiem, o sensie przestrzegania prawa, o znaczeniu dobrego życia, ale również o wątpliwościach. O wątpliwościach na przykład takich, dlaczego jednym wiedzie się dobrze, a drugim wiedzie się źle. Dlaczego niesprawiedliwemu często powodzi się lepiej niż pobożnemu. O tych wątpliwościach, które są zanoszone do Boga. Psalmy to też nadzieje. Nadzieję na to, że Bóg nie porzuca człowieka. Nadzieję na to, że Bóg w najgłębszym nieszczęściu ujmie się za człowiekiem. Wreszcie, że Bóg ujmie się również w obliczu śmierci. Psalmy to też nadzieję na panowanie sprawiedliwego króla. Ale nie tyle chodzi o panowanie sprawiedliwego króla, ale o stworzenie sprawiedliwego porządku świata. Tego porządku świata, w którym będziemy mogli normalnie żyć, tu i teraz, w którym nie będziemy się musieli obawiać o swoje życie, o naszą własną egzystencję. To nadzieję na stworzenie tego porządku świata przez Boga, na stworzenie Królestwa Bożego.
Psalmy to też modlitwy Jezusa i modlitwy Kościoła. Wprawdzie być może w nieco wyblakłej formie, ponieważ używamy je w liturgii w takiej poszatkowanej postaci. Ale psalmy to nauka modlitwy, to świadectwo wiary w Boga. Zaryzykowałbym jedno twierdzenie. Jeżeli masz problemy z czytaniem Starego Testamentu, jeżeli borykasz się z tymi tekstami, to może spróbuj, zacznij od psalmów.